Los Angeles Lakers z Luką Donciciem na pokładzie zajmują w tym momencie drugie miejsce w konferencji zachodniej i chyba nawet najbardziej zagorzali optymistyczni kibice nie spodziewali się, że tak szybko duet Luki i LeBrona będzie w stanie optymalnie trzymać formę na poziomie jednego z najlepszych zespołów w N B A. Dzisiaj jednak chciałbym oprócz Lakersów spojrzeć głębiej na ich kolegów z tego samego miasta, czyli Los Angeles Clippers. Mimo tego będziemy sobie ciągle orbitować wokół tematu Lakersów i wysnujemy sporo wniosków po już dziewięciu spotkaniach Doncicia z nimi. Dlatego też, żeby łatwiej złapać perspektywę wszystkich ostatnich spotkań, zaczniemy sobie od meczu na Minnesota Timberwolves, ponieważ kolejnego dnia grali na Clippersów, a LeBron James na Wolves nie oszczędzał zupełnie swoich nóg do tego stopnia, że zagrał jeden z bardziej imponujących spotkań defensywnych, jakich widziałem w tym roku i naprawdę jest mi ciężko zrozumieć to, jak ten człowiek to robi i w jaki sposób on trzyma tą formę, ponieważ jego zdrowie jest najlepsze, jakie było prawdopodobnie od dwa tysiące dwudziestego roku i można to sobie spokojnie powiedzieć, jest bardzo szybki na swoich nogach.